Anna Więckiewicz, witam w serwisie informacyjnym. Dziś w wydaniu między innymi stypendia sportowe i kulturalne, utrudnienia w ruchu związane z trzydziestym dziewiątym biegiem szpęgawskim, lista rankingowa dróg do utwardzenia. W naszym mieście nie brakuje utalentowanych twórców, artystów oraz sportowców, którzy realizują wiele ciekawych projektów. Dla wielu z nich możliwość uzyskania stypendium jest dodatkową szansą na kontynuowanie swojej twórczości i rozwijanie pasji. Stypendia przyznał im prezydent miasta Janusz Stanko- Stankowiak, a stosowne umowy podpisano w minionym tygodniu.
Dzisiaj się spotkaliśmy tutaj z prezydentem miasta na wręczenie stypendiów sportowego i ogólnie zajmuję się siatkówką. Moje największe osiągnięcie to jest w mini siatkówce. Z chłopakami zdobywaliśmy trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski.
Cieszę się, że mogłem się tutaj znaleźć wokół tylu świetnych, młodych sportowców. Ja też gram w siatkówkę, gram na pozycji przyjmującego. Moim największym osiągnięciem jest Mistrzostwo Polski, jest Mistrzostwo Polski wojewódzkie jako zawodnik kadry Pomorza. Gram tutaj w miejskim klubie K M K Starogard Gdański, ale te wszystkie osiągnięcia nie byłyby możliwe, gdyby nie trener Tomek Lamek, Mariusz Świst i Jarosław Pruski. I oczywiście koledzy z drużyny. Siatkówka jest sportem zespołowym, nie indywidualnym i no to jest sukces, na który zapracował cały zespół.
Myślę, że chwila jest bardzo miła, sympatyczna. Cieszę się, że możemy chociaż w małym stopniu pomóc Wam realizować swoje sportowe pasje. Mam nadzieję, że te środki, które dzisiaj przekazujemy w formie stypendiów, przyczynią się chociażby w części do tego, że będziecie odnosili tak wspaniałe sukcesy, jak odnosicie do tej pory, no i oczywiście w przyszłości. Chciałbym tylko tak statystycznie powiedzieć, że aplikowało do tych stypendiów trzydziestu pięciu zawodników. Przyznaliśmy dwadzieścia stypendiów w dziewięciu dyscyplinach i mam nadzieję, że będziemy się spotykali, tak jak się spotykam z niektórymi z Państwa, przy różnych okazjach, przy okazji Waszych sukcesów przede wszystkim. No i to hasło, które w Starogardzie jest cały czas aktualne, tu rodzą się gwiazdy, oczywiście Będzie się przekładało na to, co wy osiągniecie w przyszłości dla siebie, z waszą satysfakcją, ale też i dla mieszkańców Starego Starogardu Gdańskiego, którzy są z was i będą w przyszłości bardzo dumni.
Jest mi bardzo miło tutaj dzisiaj z Państwem być. Bardzo dziękuję za stypendium. To stypendium posłuży realizacji wystawy jubileuszowej dwudziestopięciolecia pracy twórczej, które w tym roku obchodzę. Posłuży także na wykonanie całej serii obrazów, które na tę wystawę się złożą. Muszę powiedzieć, że jest to dla mnie niesamowicie bardzo zawsze miłym doświadczeniem to, że tutaj wręczenie stypendiów w Starogardzkim Urzędzie Miasta ma taki uroczysty charakter i zawsze jest to okazja i do spotkania z władzami miasta, a także do spotkania stypendystów między sobą. Jest to też niesamowicie chwalebna, zasługująca na najwyższe uznanie polityka miejska, która te stypendia wręcza, dlatego że są miasta, są ośrodki miejskie, które w ogóle tych stypendiów dla twórców, dla indywidualnych twórców i twórczyń kultury lokalnych nie przyznają. W Starogardzie działa to, muszę powiedzieć, fantastycznie, absolutnie bez zarzutu i jest to, zasługuje to na pochwałę. Jako twórcy też musimy powiedzieć jednoznacznie, że to, co robimy i to, że miasto to odnotowuje i, i, i nagradza, bo stypendium jest jednak udziałem w konkursie oczywiście, to buduje też niewątpliwy pewien charakter miasta. To, że odbywają się tutaj wystawy, spotkania literackie, koncerty, czyli wszystko to, co, co, co jest solą, esencją tego programu stypendialnego i indywidualnych projektów stypendialnych, buduje markę miasta, buduje też komfort i jakość życia w tym mieście. To, że spotykamy się na tych wystawach, to, że spotykamy się na koncertach, że możemy czytać książki autorów lokalnych, to wszystko przekłada się na poczucie też naszej tożsamości starogardzkiej i to, że w tym mieście po prostu żyje się lepiej. To jest wielka zasługa kultury, twórców kultury i dziękujemy oczywiście także władzom miasta, że te starania twórców kultury i twórców i twórczyń kultury premiują, zauważają i, i nagradzają stypendiami. Kultura jest ważna. Musimy o tym zawsze pamiętać.
Bardzo się cieszę, że jest tak duże zainteresowanie stypendiami w dziedzinie kultury. Wpłynęły aż trzydzieści cztery wnioski, z czego przyznano trzynaście stypendiów. Dzięki temu artyści mogą rozwijać swoje pasje i ubogacają nasze miasto.
Ośrodek Sportu i Rekreacji informuje o utrudnieniach w ruchu związanych z organizacją trzydziestego dziewiątego biegu szpęgawskiego z A Q. W najbliższą niedzielę drugiego kwietnia czasowe utrudnienia wystąpią w godzinach dziewiąta czterdzieści pięć – dziesiąta trzydzieści, dotyczą ulic Chojnickiej, Ronda Strażaków, Kościuszki, Paderewskiego, Rynku, Kanałowej oraz Olimpijczyków Starogardzkich, a w godzinach jedenasta pięćdziesiąt – trzynasta ulic Mickiewicza, odcinek Szpęgawsk-Rondo Grubby, Unii Europejskiej, Tczewskiej, Kanałowej i Olimpijczyków Starogardzkich.
Lista rankingowa ulic przewidzianych do utwardzenia płytami J O M B w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uległa zmianie po uwzględnieniu wniosków mieszkańców zgłoszonych w czasie trwania konsultacji społecznych. Jej ostateczną wersję znajdą Państwo na stronie internetowej starogard kropka p l. W drugiej części serwisu między innymi wernisaże prac plastycznych, pięćdziesiąta siódma sesja Rady Miasta, wydarzenia kulturalne w naszym mieście. W Muzeum Ziemi Kociewskiej dwudziestego czwartego marca odbyło się otwarcie wystawy złożonej z prac nadesłanych w ramach drugiego Festiwalu Twórczości Plastycznej Młodzieży ze szkół średnich powiatu starogardzkiego. Tematem tegorocznego konkursu był Świat fauny wokół nas.
Szkoła jest po to, żeby odkrywać talenty i zdolności, dlatego warto ten czas wykorzystać. Wasze prace nadesłane są naprawdę świetne. W tygodniu tu obradowało jury. Miało bardzo trudne zadanie, żeby wybrać pracę. Stwierdzono, że wszystkie prace są fantastyczne, że wszystkie prace są na medal, bo pokazują wasze talenty, wasze zdolności. Ale myślę, że warto dalej je rozwijać, dalej kontynuować. W przyszłym roku też zrobimy kolejny konkurs.
Już druga edycja y, takiego naszego festiwalu twórczości plastycznej młodzieży. W tamtym roku był inny temat. Był temat y, Świat wokół nas, czyli taki bardzo otwarty temat, tak? W tym roku myśmy się skupili na y, faunie, no ale rozszerzyliśmy to na takie zwierzęta, które ktoś tam może hoduje, ktoś ma w domu, tak? Więc tutaj y, konkurs był i fotograficzny, najwięcej y, otrzymaliśmy fotografii, tak, na konkurs najwięcej fotografii przyszło, ale też z innych dziedzin, z rysunku, z malarstwa. Była jedna praca graficzna, więc myśmy to wszystko skumulowali w, pod, pod, pod jednym kątem, czyli tam malarstwo i to, co jest w kolorze, tak, czyli takie te techniki różne mieszane. Moi drodzy, wszyscy, wszyscy, którzy brali udział w konkursie, naprawdę to są wielkie gratulacje dla Was. Podjęliście wyzwanie i to jest wspaniałe.
W Starogardzkim Centrum Kultury dwudziestego ósmego marca odbył się wernisaż prac plastycznych studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku, których tematem były kwiaty.
Bardzo serdecznie gratuluję i dziękuję za tak piękne obrazy. Codziennie obok nich przechodzę i moją uwagę bardzo skupiają. Od razu jak patrzę na nie, mam lepszy humor. I te wcześniejsze, i nawet wczoraj jak były zawieszane, od razu na mnie zrobiło takie wow, ale pięknie. I niejednokrotnie przechodząc obok tych prac, Razem z towarzystwem naszych sponsorów, partnerów, często osób, które są wysoko na stanowiskach, ich również wzbudzają duże zainteresowanie i są pełne, pełni podziwu. Niejednokrotnie myślę, że to są artyści, którzy już są bardzo daleko posunięci w, swoich, swoich, w swoim malowaniu. A ja z dumą mówię, że to są studentki Uniwersytetu Trzeciego Wieku, które się właśnie tutaj u nas realizują i jestem z tego bardzo dumna. Jestem dumna z Was, drogie panie, że właśnie tutaj w Centrum Kultury na Uniwersytecie Trzeciego Wieku możecie się realizować.
Oczywiście planujemy kolejne wystawy, ponieważ my już działamy kilka lat i wcześniej nasze prace były publiko- były, ukazały się w Galerii Neptun. Teraz mamy tutaj właśnie tę ścianę, gdzie możemy eksponować i zorganizować wernisaż. Jest nas szesnaście osób, prac jest dwadzieścia cztery. No i tak jak już wspominałam wcześniej, były to pejzaże, martwe natury, tematy marynistyczne, a w tym roku podjęliśmy temat kwiatów w formie odrealnionej, które stanowią taką dekorację na przykład dla mieszkań naszych. Obecnie jest taki właśnie trend, żeby pójść w tym kierunku takich kwiatów odrealnionych. Więc też staramy się być na czasie i podejmować właśnie takie tematy.
Uwielbiam kwiaty i po prostu je maluję tak, jak czuję. Czuję kolor, wiem, że są piękne, każde. Także można je ciągle malować. Da, dodając inny kolor, wychodzi inny obraz. Także to jest, to jest wspaniałe. To jest coś, co uwielbiam. Uwielbiam i to można jako terapię też yy, dla siebie, dla siebie, dla innych też. Kolorami się bawić, kształtami. To jest coś, coś wspaniałego. Można obserwować przyrodę i to przelewać na płótno.
Kwiaty maluję, bo bardzo je kocham. Taki obraz, żeby namalować, nieraz to trwa jeden dzień, nieraz trwa miesiąc czasu. Trzeba takie płótno przygotować, mieć jakiś wzór do namalowania albo sobie go wymyśleć i wtedy tak przedstawić, jak te piękne kwiaty tutaj, co ja i wszystkie koleżanki namalowałyśmy. Chodzimy na zajęcia do Ewy Landowskiej, która jest świetną nauczycielką. Dzięki niej tak pięknie malujemy wszystkie. Z chęcią przychodzimy na te zajęcia, uczymy się ciągle czegoś nowego, e, różnych kierunków sztuki. Teraz na przykład e, malujemy e, Pabla Picasso. Prawdopodobnie będzie wystawa w następnym roku w galerii naszych prac.
Jutro w siedzibie urzędu odbędzie się pięćdziesiąta siódma sesja Rady Miasta. Zapraszamy do oglądania sesji na żywo na miejskim kanale YouTube. S C K zaprasza na finał szóstej edycji konkursu Utalentowani, który odbędzie się już pierwszego kwietnia o godzinie siedemnastej w sali Sokół. Gościem specjalnym będzie Ignacy Błażejowski, piosenkarz, autor tekstów i kompozytor, ćwierćfinalista programu The Voice of Poland. Na koncercie usłyszymy radiowe przeboje w jego wykonaniu. Starogardzkie Centrum Kultury zawiadamia także o konkursie Starogardzkie Szranki Teatralne. Jego celem jest kształtowanie i rozwijanie zainteresowań teatralnych wśród dzieci, młodzieży szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Starogardzkie Szranki Teatralne odbędą się dziesiątego maja o godzinie dziesiątej w sali widowiskowej S C K. Zgłoszenia należy przysyłać do piętnastego kwietnia na adres widoczny na ekranie lub mailowo. Od jutra do Państwa skrzynek trafiać będzie najnowszy numer biuletynu Starogardzki Ratusz. W nim między innymi modernizacja ulicy Chojnickiej, drugiego pułku szwoleżerów rokitniańskich i Chopina, stypendia sportowe i kulturalne, wywiad z radnym Sławomirem Ruśniakiem o jego pasji modelarstwa, trzynasty memoriał Zbigniewa Rompy. Informacje sportowe. dwudziestego piątego marca w Skarszewskim Centrum Sportu rozegrano najważniejszy turniej bokserski na Kociewiu, trzynasty memoriał Zbigniewa Rompy. Oficjalne walki na ringu stoczyli najlepsi pięściarze z klubów północnej Polski. Poprzedziły je walki towarzyskie w różnych grupach wiekowych i wagowych. Podczas gali medale Pomorskiego Okręgu Związku Bokserskiego w podziękowaniu za pomoc i wsparcie przy organizacji turnieju wręczył prezes klubu Ring Kociewie Łukasz Rusiewicz. Podczas turnieju przeprowadzona została zbiórka charytatywna, a pomoc skierowana została do pięcioletniej Ani, która zmaga się z rzadką chorobą genetyczną. Galę boksu olimpijskiego uświetnili, uświetnili swoim wokalnym występem Filip Pepliński and Jorgen. Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza na kurs sędziowski kandydata sędziego lekkiej atletyki, który odbędzie się dwudziestego pierwszego i dwudziestego trzeciego kwietnia. Cena kursu sto pięćdziesiąt pięć złotych, a zgłoszenia należy wysyłać na adres mailowy podany na ekranie. Po niesamowitej walce i dogrywce S K S Starogard Gdański pokonał w minioną sobotę A Z S A G H Kraków wynikiem osiemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu trzech.
Czy też rzut na zwycięstwo. Na razie Węzano. czternaście sekund. Patrzymy. Motylewski. Czernonko. pięć sekund. On indywidualnie. Wytrzymał i trafia.
Wczoraj natomiast kociewskie Diabły wykazały się sporą przewagą nad drużyną Start dwa Lublin, wygrywając wynikiem sto czternaście do siedemdziesięciu czterech. Kolejny mecz u nas za tydzień piątego kwietnia z drużyną Górnik Trans E U Zamek Książ Wałbrzych. K P S pokonał w zeszłą sobotę Błękitnych Stargard wynikiem jeden zero. Bramkę dla zespołu strzelił, strzelił Daniel Górski. Następny mecz wyjazdowy w piątek trzydziestego pierwszego marca z Pogonią Szczecin dwa. Na dziś to wszystko. Zapraszam za tydzień.